Już w przyszły weekend startuje 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Cel zbiórki tegorocznego finału to Płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dorosłych. Mottem zbiórki jest Tu wszystko gra OK. Oto zapowiedź tego wydarzenia ze Słubic, Skwierzyny, Świebodzina oraz Międzyrzecza.
Pani redaktor, szanowni państwo, już dzisiaj możemy zaprosić 28 stycznia do Collegium Polonicum, do auli na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Startujemy o godzinie 12. Będzie się dużo działo, będą aukcje, będą występy, bardzo dużo instytucji, bardzo dużo wolontariuszy się do nas zgłosiło, więc bardzo serdecznie zapraszamy. Można przyjść też do Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, pobrać nasze serduszko i zrobić jakieś zdjęcie i wrzucić też na swojego Facebooka. To wszystko będzie sprawiało, że będziemy promować i wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mamy zarejestrowanych 33 wolontariuszy, którzy się zarejestrowali oficjalnie. Także będziemy wspierani i będziemy wspierać też tych wszystkich, którzy nam będą pomagać i którzy się zgłosili, nie tylko w tej formie takiej oficjalnej, ale też poprzez takie wsparcie tutaj całej tej naszej logistyki.
W Skwierzynie gramy od 32 lat, jak cała Polska, ale w tym roku będziemy organizować wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na nowej hali sportowej, którą otworzyliśmy w ubiegłym roku. Zawsze właśnie na tej scenie były organizowane te finały, te koncerty, ale w tym roku postanowiliśmy, że pokażemy naszą halę sportową Kasztanówka i tam będą działy się naprawdę wielkie rzeczy. Między innymi wystąpią praktycznie wszystkie zespoły artystyczne z naszego miasta. Poza tym co godzinę będzie organizowana licytacja. W przerwach będzie można skorzystać również z gastronomii przygotowanej przez stowarzyszenia nasze działające na terenie miasta i gminy w Skwierzynie. Sztab jest gotowy. Mamy w tym roku, bardzo z tego się cieszę, że mamy w tym roku aż ponad 90 wolontariuszy, także będą chodzić tutaj w mieście. Robimy akurat takie jak gdyby trzy formy naszej Wielkiej Orkiestry, bo będzie i kiermaszowo, czyli będą organizowane kiermasze zarówno w naszych placówkach oświatowych na terenie miasta, jak również w szkole podstawowej w Murzynowie. Sportowo, ponieważ akurat dyrektor Kuba Nawrot zorganizuje, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji, zorganizuje turniej halowej piłki nożnej, gdzie wezmą udział również i policjanci, i straż pożarna, i inne instytucje, i różne grupy. Ta trzecia forma to już będzie taka forma też kulturalna, połączona z występami naszych zespołów, tutaj tych miejskich i nie tylko, a także połączona z licytacją.
Świebodziński Dom Kultury i Świebodzin oczywiście gra z WOŚP-em już od wielu, wielu lat działamy. Przygotowania trwają, no cóż, od października. Parę dni temu zakończyliśmy rejestrację wolontariuszy, wszystkie dokumenty zostały wysłane i wskazuje na to wszystko, że będziemy mieli około 90 wolontariuszy z takimi pięknymi puszkami kwestujących na mieście i nie tylko, bo też tutaj w Świebodzińskim Domu Kultury, gdzie będzie odbywał się cały finał, ale też w galerii handlowej, w wielu miejscach takich często uczęszczanych przez Świebodzinian. Tym bardziej mamy dużo szczęścia w tym roku, dużo takiej pozytywnej energii też między innymi dzięki temu, że jest niedziela handlowa, więc liczymy na Państwa, na duży ruch na mieście, na Państwa szczodre serca i mamy nadzieję, że te puszki będą ciężkie, pełne, także działają już też puszki stacjonarne, działa też nasza eskarbonka, także gdyby ktoś z Państwa miał kłopot z dotarciem, ze znalezieniem wolontariuszy albo po prostu z opuszczeniem domu z różnych przyczyn, to zapraszamy, można wesprzeć naszą akcję również przez internet.
W tym roku 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się w naszym ośrodku, w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury. Jak widać po plakacie przygotowaliśmy dla Państwa wiele różnych wydarzeń. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Staraliśmy się zagospodarować praktycznie każdą salę naszego ośrodka. I tak główne wydarzenia odbędą się w sali kinowej naszego ośrodka. O godzinie 13 odbędzie się rozpoczęcie całego wydarzenia. W sali tej właśnie kinowej odbędą się również licytacje. Będzie 5 bloków licytacji, które przeplatane będą różnego rodzaju wydarzeniami, pokazami, występami, między innymi naszych sekcji oraz zaprzyjaźnionej młodzieży. W dwóch salach na piętrze odbędą się różnego rodzaju wydarzenia. Będą to wydarzenia dla dorosłych, dla dzieci, będą zaczarowane animacje, będą warsztaty artystyczne, będzie pokaz pierwszej pomocy. Naprawdę bardzo wiele tych wydarzeń, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Szanowni Państwo, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, 28 stycznia, Collegium Polonicum. Zapraszamy od 12. Bądźcie razem z nami.
Rozpoczniemy całą imprezę 28 stycznia od godziny 15 do godziny 20, a o 20 już tradycyjnie będzie zorganizowane światełko do nieba.
28 stycznia, 32 finał. U nas wszystko gra ok. Gramy dla dzieci i dorosłych w tym roku.
Płuca po pandemii, takie jest hasło 32. Finału WOŚP. Siema i do zobaczenia na finale Wielkiej Orkiestry w Świebodzińskim Domu Kultury.
Serdecznie zapraszam na 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury. Rozpoczynamy już 28 stycznia o godzinie 13.
Na mediach społecznościowych można już licytować. Często tam zaglądajcie, no i do zobaczenia na finałowych wydarzeniach w waszych miejscowościach.
Zapraszamy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy!